W programie M P C Beats można korzystać z własnych sampli, na przykład ze strony CYMATICS. Polecam korzystanie z tej strony. Od razu na dzień dobry dostaje się ładnych kilka gigabajtów tak zwanych starter packów. Jest tam mnóstwo sampli, na których można się pobawić. A w jaki sposób załadować je do programu M P C Beats? W tym celu należy skorzystać z browsera. Tutaj na dole w dolnym prawym rogu znajduje się przycisk do włączenia takiego browsera. Można go również uruchomić, wciskając klawisz F na klawiaturze. Można teraz przeszukiwać zawartość dysku, klikając na przykład tutaj, przechodząc do góry lub klikając bezpośrednio na liście dwukrotnie dany katalog. Jak widać, ja tutaj mam całą masę katalogów z samplami ze strony CYMATICS. Jeżeli jakiś katalog się spodoba i chcemy mieć do niego szybki dostęp, to tutaj na górze mamy do wyboru, do zaprogramowania pięć miejsc z szybkim dostępem. Wystarczy wcisnąć klawisz Shift na klawiaturze, teraz kliknąć jeden z tych pięciu katalogów lewym klawiszem myszki i został on przypisany i ten adres do tego katalogu. I jak się teraz tutaj kliknie, można od razu znaleźć się w tym katalogu. Po kliknięciu, jeżeli w katalogu są jakieś sample, one powinny się wyświetlić. Jeżeli mamy aktywny tutaj głośniczek, to podświetlenie takiego sampla powoduje automatyczne odegranie go. Jeżeli nie chcemy, żeby się odgrywał, po prostu wyłączamy głośniczek, wówczas odegrać można go klikając tutaj play. Sample będzie odgrywany do momentu, dopóki trzymamy naduszone tutaj play. I jeżeli taki sample się podoba, możemy go tutaj załadować do programu, przeciągając go tutaj w to okno. Można wówczas już tak browser zamknąć, będziemy mieli więcej miejsca i jak widać, taki sample jest. Można go wówczas w jednym z programów przypisać na przykład do pada, przeciągając go po prostu tutaj na wolny pad i dzięki temu wciśnięcie pada lub kliknięcie w to pole w programie powoduje odegranie tego pada. Dwukrotne kliknięcie stop zatrzymuje odgrywanie tego sampla. Można go również załadować do śladu audio.
I jak widać, tutaj ten sample nie jest dopasowany do bita i trzeba by było nad tym jeszcze popracować. Najprościej można zrobić to w ten sposób, że po zaznaczeniu takiego sampla tutaj w śladzie audio trzeba kliknąć Warp i tutaj zmieniając tą wartość można go rozciągnąć tak, żeby on tutaj zajmował na przykład pełne szesnaście taktów. Oczywiście dobrze by było, żeby sekwencja też miała szesnaście taktów. I można teraz dowolnie tutaj tempo sekwencji zmieniać i ten, ten sample będzie mógł być odgrywany szybciej lub wolniej. Można oczywiście jeszcze tutaj ten sample dalej edytować, ale o tym w innym filmiku.